Wczorajszy dzień zakończyliśmy mocnym muzycznym akcentem, bo i łobuzy, i elektryczne gitary skutecznie rozgrzały publiczność. Dzisiaj zaczynamy znajomymi dźwiękami orkiestry Dętej Barka. Co przed nami, co dalej? Jak bawimy się w drugi dzień?
No zaczynamy. E, zaczynamy dosyć intensywnym wiatrem, ale tam skończyliśmy dopiero...
Sugerowałabym do mojego mikrofonu.
Żartuję, mój jest wyłączony. <laughs> Skończyliśmy to dzisiaj rano dopiero, około trze- trzeciej się tutaj, że tak powiem, ludzie zaczęli rozchodzić.
Mhm.
To dawało jakby...
Nie opłacało im się iść do domu.
No myślę, że opłacało się, no bo trzeba te no, buty przebrać i w ogóle odświeżyć się z deczka. Jak mówią Litwini, odświeży nieco. E, co dzisiaj? No dzisiaj też bomba muzyczna, bo przecież pompujemy ten balon muzyczny, bo dzisiaj zaczynamy od Barki, gramy zespołem Akurat, gdzie na przykład e, grał nasz perkusista z, z, z zespołu Braci. E, potem już wiadomo e, gwiazda, czyli Organek. E, no to duże wydarzenie muzyczne według mnie. Wszystkie fajnie jest to, że ludzie przyszli. Mimo tego, że wczoraj trochę nam padało, że było niebezpiecznie. Dzisiaj, dzisiaj się zaczyna podobnie, czyli taki od wiatru i od deszczu, ale mam nadzieję i mocno w to wierzę, że te dni i ta właśnie mówię, energetyczna muzyka, bo piękny koncert elektrycznych gitar, no niesamowite. Kuba się świetnie bawił, zespół się świetnie bawił. Zresztą odsyłam na zdjęcia do, do, do portalu Beskid Live, mój ulubiony portal e, od jakiegoś czasu. E, mam tutaj moją fankę, panią redaktor. Także, no Mariusz też dobry mój znajomy.
Ja nie wiem, czy Mariusz to wytnie.
Fajny Mariusz jest, nie? Tak.
Jasne, że tak.
Proszę Państwa, pozwalamy sobie na nieco prywatności, bo przecież wiemy doskonale, jak buduje się taki serwis, że nie słucha informacji, ale przyjaźń z ludźmi i to chyba potęguje i, i powoduje to, że ta, ta współpraca jest mocna. Nie do końca dokumenty, pieniądze, lecz same serce i ludzie. I to nam tutaj doskonale wychodzi. Za to Ci, Ewa, dziękuję i Mariusz.
Dziękujemy również. Dodam tylko, że właśnie w Węgierskiej Górce cieszymy się, że zawsze panuje taka atmosfera.
Nie powiedziałem, że jeszcze jest Remigiusz Rączka gotowy.
Yy, właśnie zaraz, zaraz do niego idziemy.
Remigiusz Rączka gotuje. On choć to wcale nie jest pierwszy raz w Węgierskiej Górce, bo pierwszy raz pojawił się u pana Marka Bieguna w Beskid, ja nie rok temu, a dzisiaj Remigiusz jest z nami, gotuje ze swoim asystentem Łukaszem. Śląsko, śląskie jedzenie, będziemy patrzeć, co on tam waży, będzie wszystkich zaprosił do siebie. No jak to, jak to prawdziwy, jak to chłop ze Śląska, a my to gadamy w górach Hany, z nas gadają gorole, no to niech to będzie. Remigiusz Rączka będzie ze swoim asystentem. Cieszymy się bardzo.
Dzięki wielkiej, zaraz idziemy go podglądać. Dziękujemy i zapraszamy do Węgierskiej Górki.
Jeszcze raz pozdrawiam mój ulubiony serwis.
Pozdrawiam, pozdrawiam mojego ulubionego zastępcę gminy Węgierska Górka.